Zapewne każdy z nas zna starą bajkę o złotej rybce. Kiedy to poczciwy, bogobojny staruszek pewnego dnia, gdy poszedł łowić ryby, nie złowił nic. Na początku wyciągnął muł, później jakieś zielsko z tego morza, a wśród tego wszystkiego znalazła się tylko jedna mała złota rybka. Rybka, która przemówiła do niego ludzkim głosem. Poprosiła go po prostu o to, aby on ją wypuścił, a w zamian da mu wszystko, o co on poprosi. Staruszek w całej tej swojej takiej dobroduszności wypuścił rybkę, nie prosząc ją o nic. Ale po powrocie do domu, gdy to wszystko opowiedział swojej żonie, usłyszał od niej złe słowa. Ona nakrzyczała na niego, nazwała go głupcem. Powiedziała, no jak mogłeś w taki sposób postąpić? Taka okazja. <clears throat> Że mamy tyle potrzeb. Mogłeś poprosić chociaż o nowe koryto. Zażądała wręcz od niego, aby wrócił nad morze i naprawił to, co, to, co zrobił źle. Rybak wraca, wzywa tą rybkę. Rybka wysłuchała jego prośby, przychodzi, jest nowe koryto. Ale w ten sposób zaczęła się tylko lista życzeń jego żony. Zaczęło się od koryta, później pamiętamy, była nowa chata, tytuł szlachecki, stała się carycą, ale na sam koniec ta kobieta zapragnęła władzy, władzy nad całym morzem i zapragnęła tego, aby ta rybka była na jej usługach. Możecie się zastanowić, skąd taka bajka, skąd, skąd ten przykład. Ano dlatego, ponieważ istnieje bardzo realne niebezpieczeństwo, że tak jak w tej bajce żona tego rybaka, ta kobieta pragnęła tego, aby rybka była na jej usługach, możemy chcieć tego samego od samego Boga. Niebezpieczeństwo, które polega na tym, że mogę mieć, mogę nie być w relacji z Bogiem według Jego prawdy, według Jego słowa, ale mogę mieć Boga do relacji ze mną według moich oczekiwań, według moich preferencji. I to wcale nie jest jakiś nowy problem, bo możemy się z nim spotkać już na samym początku misji Jezusa. I chciałbym, abyśmy się teraz temu przyglądnęli i przenieśli po raz kolejny w czasie i miejscu. Cofnijmy się o te dwa tysiące lat do Galilei, a dokładnie do Kafarnaum. Otwórzmy Ewangelię Marka, pierwszy rozdział. Będę czytał od dwudziestego dziewiątego wersetu. Niebawem po wyjściu z synagogi przyszli wraz z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. A właśnie teściowa Szymona leżała w gorączce. Zaraz też powiedziano o niej Jezusowi. Podszedł więc, wziął ją za rękę i podniósł. Wtedy jej gorączka odpadła, a ona zaczęła im usługiwać. Tymczasem wraz z nastaniem wieczoru, po zachodzie słońca, zaczęli przynosić do niego wszystkich chorych oraz opętanych. I u drzwi zgromadziło się całe miasto. Wtedy Jezus uzdrowił wielu dotkniętych różnymi chorobami i wyrzucił wiele demonów. Nakazywał im jednak milczenie, gdyż wiedziały, kim on jest. A wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł z domu i udał się na odludne miejsce. Tam zaczął się modlić. Szymon jednak i jego towarzysze ruszyli, ruszyli jego śladami. A gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Wtedy im odpowiedział: chodźmy gdzie indziej, do okolicznych miasteczek, abym i tam mógł głosić dobrą nowinę, gdyż po to przyszedłem. Chodził więc, głosił ją w ich synagogach po całej Galilei i wypędzał demony. Jezus po wyjściu z synagogi udaje się z Janem i Jakubem do domu Szymona i Andrzeja. I czytamy tutaj o tym, że w jego domu ma miejsce kolejny cud. Tutaj Jezus, gdy dowiaduje się o chorobie teściowej Szymona, gdy dowiaduje się, że leży ona w gorączce, podchodzi do niej, bierze ją za rękę i podnosi. I choroba natychmiast ustępuje. Kobieta jest w stanie im usłużyć, co jest właśnie dowodem na to, że została, wyzdro- została uzdrowiona w stu procentach. I tak jak w synagodze Jezus uwolnił znajdującego się tam mężczyznę od zniewolenia przez demona, tak tutaj uwalnia tą kobietę ze zniewolenia przez chorobę. I tym cudem pokazuje, że jest w stanie działać tak w sferze duchowej, jak i w sferze fizycznej.
Może działać w tych dwóch wymiarach rzeczywistości, w której my jako ludzie żyjemy. Pokazuje, że może, pokazuje, że ma moc przywrócić człowieka w pełni do dawnej, tej pierwotnej harmonii, w której człowiek się znajdował. I wiadomość o tym, co wydarzyło się rano w synagodze, a później w domu Piotra, obiega całe miasteczko. I wprawdzie są to czasy, kiedy nie ma telefonów, nie ma komunikatorów, nie ma internetu, mediów społecznościowych, ale widzimy, że i bez tych technologicznych udogodnień informacje szybko się rozchodzą. I o tych wydarzeniach, informacje o tych wydarzeniach, te, te wiadomości musiały trafić wręcz pod każdą strzechę, pod każdy dach, ponieważ czytamy, że przed domem Piotra po zachodzie słońca zgromadziło się całe miasto. Niestety ci ludzie nie przyszli po to, aby ponownie posłuchać tego, co Jezus ma im do powiedzenia. Nie przyszli po to, aby posłuchać Jego nauki, właśnie tej nauki, która jeszcze kilka godzin wcześniej, gdy nauczał w synagodze, wzbudziła w nich zdumienie. Nie. Powodem ich przyjścia pod dom Piotra, ten powód jest czysto pragmatyczny. Dlatego tam przyszli chorzy, przynieśli chorych tych, którzy nie mogli chodzić o własnych siłach. Pojawili się tam ludzie opętani. No bo skoro Jezus uwolnił jednego człowieka od demona, skoro uzdrowił teściową Szymona, to co stoi na przeszkodzie, aby powtórzył to i pomógł wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują. I to jest właściwy, to jest właściwie ten prawdziwy powód pojawienia się tych wszystkich ludzi przed domem Piotra. Zdali sobie oni sprawę, że Jezus może zaspokoić ich potrzeby, może zaspokoić te ich odczuwalne potrzeby. Tutaj Jezus zaczyna działać w synagodze, później przynosi się do domu Piotra, po czym po zachodzie słońca wychodzi do zgromadzonych pod domem ludzi i uzdrawia wielu spośród nich, którzy się tam znajdują. Uzdrawia i wypędza demony. Synagoga, dom Szymona, a ostatecznie całe miasto Kafarnaum. W przeciągu tych kilku godzin staje się bardzo popularny.
A z czego wynika ta popularność? Otóż nie z tego, co miał im do powiedzenia, ale z tego, że zaspokoił pewne odczuwalne potrzeby tych ludzi. Ulżył w ich cierpieniu. Niewątpliwie zmienił ich życie. Właśnie, ale tylko zmienił, a nie odnowił. Bo nie jest to nowe życie w nich, ale to samo, tyle że poprawione. Ale popatrzmy teraz, co dzieje się następnego dnia. Jezus jeszcze przed wschodem słońca oddala się w ustronne miejsce. Ale za to w miasteczku, gdy ludzie się budzą, zaczynają go szukać. Szymon z pozostałymi rusza śladami Jezusa, a gdy go znajduje, mówi: wszyscy cię szukają. Ludzie w miasteczku zdali sobie sprawę, że, że potrzebują Jezusa. I w tym momencie chciałoby się, że krzyknąć Alleluja. I zapewne tak właśnie widział to Szymon ze swoim bratem, tak widział to Jakub, tak widział to Jan. Zapewne dlatego trudzili się cały ranek, aby go znaleźć. Podejrzewam, że w ich głowach mogła pojawić się myśl o tym, jakże to wspaniała przyszłość rysuje się przed nimi. Przyszłość właśnie u boku Jezusa, a może bardziej z Jezusem u swojego boku. Jaka popularność, jakie powodzenie. I na tym właśnie polega całe to niebezpieczeństwo, które może dotknąć i nas dzisiaj. Bo bardzo często jest tak, że określamy nasze życie według tych najgłośniejszych głosów w nas. Określamy je według tego, co my chcemy. Wdrażamy i realizujemy nasze plany, nasze marzenia, a tym samym stajemy się głusi na Boży głos. Nie zważamy na Boże plany względem nas. Nie zważamy na to, że Bóg też może mieć marzenia o nas. I właśnie na tym możemy zbudować relację z, Bo- z Bogiem. Możemy naszą relację budować na tym, co On może zrobić z naszymi właśnie tymi odczuwalnymi potrzebami. Na ile On może poprawić nasze życie. I w tym momencie traktujemy Boga właśnie jak złotą rybkę albo jak dżina w lampie. Odczuwamy potrzebę, prosimy, czy też pocieramy lampę i potrzeba zostaje zaspokojona.
A jeszcze większy problem pojawi się, pojawia się w tym momencie, jeżeli tak Boga przedstawiamy innym. Takiego Boga głosimy innym. I niestety to też ma miejsce. Choćby Ewangelia sukcesu. To jest, to jest właśnie to. Przedstawiamy Boga jako tego, który zaspokoi twoje, moje, zaspokoi nasze potrzeby, rozwiąże nasze problemy. Wielu może za tym pójść. Powiem więcej, wielu za tym idzie. I takiego właśnie Jezusa pragnie i takiego właśnie Jezusa przyjmuje do swojego życia. Tylko że to nie jest prawdziwy Jezus i to nie jest ten Jezus, który może to życie zmienić i w ich życiu nic się nie zmienia. Tak jak i nie zmieni się w nas, jeżeli na takim fundamencie będziemy budować relację z Nim. I mając na uwadze to niebezpieczeństwo, powinniśmy nieustannie badać swoje serce. Uczciwie zadawać sobie pytanie, jak bardzo zależy nam na relacji z samym żywym Bogiem. Jak bardzo zależy nam na relacji, kiedy już sama Jego obecność w naszym życiu nam wystarcza. Albo może jednak bardziej szukamy i oczekujemy Jego błogosławieństw. W tym momencie, gdy coś układa się nie po naszej myśli, to się od Niego odwracamy. Jesteśmy rozczarowani Bogiem. On nie spełnił naszych oczekiwań. I w całym tym rozważaniu nie chodzi mi o to, aby pokazać, że nasze potrzeby są nieistotne dla Boga. Są. On troszczy się o nas, też zachęca nas do tego, aby, abyśmy nasze troski składali na Nim. I On bardzo często wszelkie nasze potrzeby zaspokaja. Troszczy się o nas na wiele sposobów, ale ważne jest, aby przede wszystkim polegać na Nim, nie oczekując, że ta każda nasza potrzeba, ta każda odczuwalna potrzeba zostanie przez Niego zaspokojona. Ale to niebezpieczeństwo, o którym mówię, nie dotyczy tylko naszego osobistego życia z Bogiem, bo to może nas dotyczyć i dotyczy nas też jako, jako Kościół. I na czym to polega w tym momencie? Otóż możemy chcieć budować Kościół w oparciu o preferencje ludzi.
Jest to bardzo kuszące, bo gdy damy ludziom to, co oni potrzebują, mogą bardzo szybko stać się członkami Kościoła, zaczniemy rosnąć. Dajmy to, na co jest największy popyt, a mamy wzrost murowany. W sumie takie rzeczy też się dzieją. Na przykład w Ameryce około trzydzieści lat temu, gdy kościoły zaczęły pustoszeć, a zauważmy, że w sumie z podobną sytuacją spotykamy się obecnie w Polsce, kiedy to wielu ludzi, zwłaszcza młodych ludzi, występuje z kościoła, z kościoła rzymskokatolickiego. A jeszcze wracając do Ameryki, te trzydzieści lat temu, właśnie gdy te kościoły zaczęły pustoszeć, niejaki Bill Hybels z innymi liderami swojego kościoła wyszedł do ludzi, wyszedł na ulicę i przeprowadził ankietę. Ankietę, poprzez którą chciał się dowiedzieć, dlaczego ludzie nie przychodzą do kościoła. I według tych doniesień odpowiedzi, jakie bardzo często się pojawiały, były takie. Kościół jest nudny. Tam zawsze mnie proszą o pieniądze. Nie lubię, gdy mnie ktoś napomina. Nie czuję się komfortowo, gdy ktoś mi mówi, że zgrzeszyłem. I właśnie na podstawie tych odpowiedzi został opracowany cały program, jak powinien wyglądać Kościół. I ci ludzie według takiego programu zaczęli Kościół budować. Oni określili, jak ma wyglądać nauczanie, określili, jak ma wyglądać uwielbienie, wystrój. I to zaczęło przynosić naprawdę niezłe wyniki. Bo po stosunkowo krótkim czasie kościoły wypełniły się naprawdę po brzegi. I mówimy tutaj o wielotysięcznych społecznościach. Powstały na ten temat, zostało napisanych kilka książek i po jakimś czasie metody te zaczęły być wdrażane także przez inne społeczności, nie tylko z terenu Ameryki, ale i na całym świecie. Czyż, czyż nie jest to kuszące? Zwłaszcza właśnie teraz, w tej sytuacji, kiedy u nas w kraju mamy tyle ludzi, którzy opuszczają Kościół, występują z niego, a nasze społeczności od lat nie rosną, to dlaczegoż nie wziąć do ręki taką książkę i wdrożyć jeden z tych programów. Jeżeli zadziałało to tam, zapewne zadziałałoby to i dzisiaj, tutaj, u nas, na naszym podwórku. Ale w tym wszystkim jest jednak jedno bardzo ważne ale. Otóż po kilkudziesięciu latach od chwili, gdy w ten sposób kościoły zaczęły być budowane, Bill przeprowadził kolejną ankietę, tym razem wśród członków swojego kościoła. I zadał im jedno tylko pytanie. Co w tym czasie, kiedy przynależą do tego kościoła, zmieniło się w ich życiu? I otóż odpowiedź była taka, że nic. Kompletnie nic. Jakimi byli ludźmi, gdy wstępowali do kościoła, takimi są i po tych wszystkich latach. I to jest właśnie zagrożenie, że gdy misję, do której zostaliśmy powołani, poprowadzimy według preferencji ludzi, gdy skupimy się przede wszystkim na tym, aby zaspokoić ich potrzeby, to wprawdzie możemy zapełnić krzesła w kościele, ale po pobycie tych ludzi w takim kościele, gdy nie damy im tego, czego oni naprawdę potrzebują, ich życie się nie zmieni. Ich życie nie zostanie odnowione, a tym samym po śmierci oni będą dalej zasługiwać na wieczne potępienie. A nie to jest misją Kościoła, aby zapełniać ławki, aby, ale aby ratować ludzi od, właśnie od potępienia. I nie chciałbym tutaj być źle zrozumiany, że nie chodzi mi o to, aby, abyśmy jako Kościół, że to, że, że jako Kościół nie powinniśmy ignorować ludzkie potrzeby. Nie, jak najbardziej powinniśmy na nie reagować i robić wszystko, co w naszej mocy, aby te potrzeby zaspokoić. Ale ta działalność nie może przesłonić nam tego głównego celu naszej misji. Wróćmy jeszcze na chwilę do tekstu i przyglądnijmy się, w jaki sposób Jezus zareagował na słowa Szymona.
Bo to, co, to, co zrobił i to, co odpowiedział, jest dla nas niezmiernie ważne. Bo gdyby Jezus odpowiedział na tę potrzebę ludzi i wrócił z Szymonem i jego towarzyszami do miasta, niewątpliwie zyskałby jeszcze większą, jeszcze większą popularność, ale minąłby się z tym, po co przyszedł na ziemię. On tego nie robi. I to jest kolejna lekcja dla nas. Jezus nie pozwolił, aby Jego misję określił głos ludu, aby określił głos wołających ludzi. Nie pozwolił na to, aby Jego misję określiły te odczuwalne potrzeby tych ludzi, którzy dzień wcześniej zgromadzili się przed domem Piotra. I to wcale nie oznacza, że te potrzeby są nieważne. One są ważne, ale nie najważniejsze. I skoro Jezus nie zareagował na głos ludzi, to możemy się zastanowić nad, na czyj głos zareagował. Otóż Jego misja została określona przez głos tego, który go posłał na ziemię. I właśnie dlatego Jezus tuż przed wschodem słońca oddalił się na ustronne miejsce. Poszedł tam, aby się modlić. Poszedł tam, aby rozmawiać ze swoim Ojcem, aby rozmawiać z Bogiem, aby rozmawiać z tym, który zaplanował Jego misję, z tym, który określił jej cel, określił jej przebieg i zakres. I Jezus nie przyszedł po to, aby łagodzić skutki, ale aby rozwiązać nasz najpoważniejszy, nasz najgłębszy problem, w którym znaleźliśmy się, gdy zbuntowaliśmy się przeciwko Bogu, w którym znaleźliśmy się w chwili, gdy uwierzyliśmy w kłamstwo szatana. Gdy kogoś boli głowa i no, przyjdzie z tym problemem na przykład do mnie, ja mu dam po prostu tabletkę przeciwbólową, to zaspokoję jego odczuwalną potrzebę. Usunę, usunę w ten sposób symptomy, Głowa przestanie boleć. Ale pewne jest, że nie rozwiąże w ten sposób przyczyny tego bólu. A co jeżeli tą przyczyną jest naprawdę poważna choroba, śmiertelna choroba? I taka tabletka uśmierzy ból, ale ta osoba umrze. I tak właśnie jest z nami. Gdyby Jezus skupił się tylko na łagodzeniu skutków naszego upadku, skupił się tylko na tym, aby poprawiać nasze życie, może nasze życie byłoby lepsze, ale końcem tego byłaby śmierć. Dlatego On odchodzi z Kafarnaum i idzie do innych wiosek robić to, po co został posłany. A jak czytamy, On przyszedł na ziemię po to, aby głosić dobrą nowinę. Szedł od wioski do wioski, od miasteczka do miasteczka i wyrażał Bożą prawdę. Prawdę, która ma moc uwolnić człowieka, ma moc uwolnić nas z niewoli szatana i przywrócić do relacji z Bogiem. Gdy Jezus wkracza w nasze życie, nie robi to po to, aby je poprawić, ale robi to po to, aby dać nam nowe życie. I to jest życie, które nigdy się nie kończy. I to jest życie, które jest oparte, powinno być oparte tylko i wyłącznie na Bożej prawdzie. Z tej lekcji możemy nauczyć się jeszcze jednego, że jako zrodzeni na nowo chrześcijanie powinniśmy praktykować pełną zależność od Boga. Zależność, która powinna się przejawiać poprzez nasze osobiste życie modlitewne oraz poprzez stałe oczekiwanie, iż Bóg przemawia do nas poprzez swoje słowo i poprzez to słowo daje nam wskazówki, jak żyć. I by tak całość tego rozważania, tej nauki podsumować i ująć jednym zdaniem, ująłbym to w ten sposób. Tylko wtedy możesz mieć prawdziwą relację z Bogiem, gdy jest ona budowana na Jego słowie, a nie na twoich preferencjach lub twoich odczuwalnych potrzebach. Amen.